Siemaneczko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zobaczycie dwa filmy, które nagrałem już wcześniej na moim kanale. To znaczy dwa filmiki o stanowisku komputerowym, czyli o laptopie podłączonym do telewizora jako do monitora z klawiaturą i myszką. A teraz zobacz, i drugi filmik też zobaczycie, to będzie drugi filmik yy, a zupgrade'owany, czyli zakupiłem sobie klawiaturę Logitecha, oczywiście głośniki Esperanza i oczywiście to wszystko zobaczycie w jednym filmie. Ja się nazywam Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog. Także moi drodzy, zapraszam was na film. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego i życzę miłego poranka, popołudnia i wieczoru i smacznej kawusi, jeżeli ktoś pije kawę w rano, po południu czy wieczorem. Zależy, jak ktoś będzie o danej porze oglądał ten filmik. Także pozdrawiam serdecznie, a teraz zapraszam was na ten film, o którym mówiłem na wstępie. Pozdrawiam. Siemaneczko moi drodzy widzowie, ja się nazywam Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak, moi drodzy, zrobić komputer yy, stacjonarny yy, za pomocą iż tego laptopa marki Dell. Kiedyś na moim odcinku był tak, yy, kiedyś na moim kanale był taki odcinek, ale on nie cieszył się popularnością, ponieważ był za przeproszeniem chujowo zrobiony ten film. Tak, tak, także moi drodzy, dlatego moi drodzy, w dzisiejszym odcinku taki vlogowo-serwisowy odcinek. Pewnie zapytacie się, dlaczego e, drugi raz czy kolejny raz e, pokazuję ten filmik. A to dlatego, że moi drodzy, ma, e, robię drugie stanowisko komputerowe. Dlaczego drugie stanowisko komputerowe? Otóż mianowicie za moimi plecami e, widzicie monitor. Oczywiście e, tutaj widzicie komputer stacjonarny. Jak widzicie, wszystko jest, e, kla- klawiatura oczywiście jest zabrana na poczet, e, żeby podłączyć sobie do laptopa. Także tutaj widzicie monitor Dell, oczywiście wszystko markowe Dell, komputer marki Dell, e, monitor, oczywiście iż ten, e, że tak powiem, laptop. Także moi drodzy, to co, bez zbędnego pitolenia jedziemy z iż tematem zrobienia na szybko drugiego stanowiska komputerowego. Oczywiście te drugie stanowisko komputerowe, czyli laptop, monitor czy telewizor można sobie przenieść. Oczywiście komputera nie można tak, o, o, tak sobie przenosić. Dlatego ten komputer zostaje w tym miejscu. Tak się to prezentuje. Lampka na U S B. Tutaj widzicie, o tutaj widzicie lampkę na U S B, tu taka biała. E, także moi drodzy, to co, lecimy. Więc tak, moi drodzy, jak widzicie, mam tutaj tapetę z Windowsa X P, ale to jest Windows jedenaście. Co to wam, moi drodzy, przypomina? Tutaj zamiast tej jedenastki powinno być lo-, y, napis X P, a tutaj Windows i logo. Układ y, graficzny, w sensie ten układ, y, ta ikona Windowsa, jedenastka i Windows, napis Windows przypomina Windowsa X P. Oczywiście tapeta Idyla, czyli łąka. Oczywiście mam tutaj myszkę Logitech. Oczywiście podłączone wszystko do, podłączony komputer do telewizora Thomson. Tak się to iż prezentuje. Tutaj mam klawiaturę, e, laptopa marki Dell i klawiatura, myszka jest podłączona pod, y, hub U S B, moi drodzy. O, tutaj widzicie minionka, Jezu, minioneczka, widzicie, tak minionek się prezentuje. No to co, moi drodzy, chciałbym również was serdecznie zaprosić do obejrzenia Instagrama, do subskrypcji dwóch kanałów Przemyślenia Vlog i Podróże Vlog. Oczywiście tutaj będą się pojawiać, ten filmik pojawi się na kanale Przemyślenia Vlog. A mam, moi drodzy, jeszcze wam do pokazania jedno magiczne cudo. To już wam pokazuję, tylko przejdę tutaj, moi drodzy. Tutaj widzicie głośniki, yy, komputer marki Dell, też stacjonarka. Zaraz wam pokażę, jaki to model. Tylko możecie, byście sobie mogli zobaczyć. Model Altiplex trzysta dziewięćdziesiąt. Tak się to prezentuje. No i tu widzicie monitor. Też złącze H D M I, kilka złącz U S B. No i co? I moi drodzy, ta sama myszka co poprzednia. Tak się to prezentuje moje stanowisko game, gamingowo-biurowe, ale przeważnie biurowe, z monitorem. No i tutaj widzicie przejściówka z H D M I na V G A. Tutaj mam przy, przejściówkę kart, z karty, czyli ka-, ka-, czytnik kart pamięci, no i tą lampkę, którą tu widzieliście.
Także moi drodzy, tak się to iż prezentuje. Komputer stacjonarny, lap, y, monitor i, i drukarka Brothera. Powiem, że szczerze, że jestem zadowolony z drukarki Brothera. Nie narzekam, dobrze jest. A tutaj widzicie wszystko, całe stanowisko komputerowe drugie. To jest stanowisko komputerowe mobilne, także mogę laptopa zabrać, telewizor, co się da. Podłączyć do monitora zewnętrznego. Akurat w moim przypadku laptop jest w domu używany też, albo gdzieś indziej. Jak gdzieś idę, to biorę y, laptopa, monitor. Tak się to już, moi drodzy, prezentuje. Taki króciutki, vlogowy odcinek, że tak powiem. Mam nadzieję, że wam się to będzie iż podobać. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Mówi do was Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog. Na razie, cześć! Moi drodzy, a jeszcze taka wzmianka. Oczywiście e, filmiki na YouTubie montuję oczywiście na tym komputerze, yy, na laptopie Dell. No i oczywiście tutaj na komputerze stacjonarnym też montuję. Oku- akurat montuję filmiki na tym stac- stacjonarce, no i na laptopie. Na laptopie jak podróżuję, to też montuję, a w domu montuję na tym. Także pozdrawiam, na razie, cześć, mówi do was Misiowaty. Siemaneczko moi drodzy, po krótkiej przerwie pokażę wam update mojego stanowiska komputerowego. E, Tutaj przed waszymi oczami ukazuje się klawiatura Logitech e, model M K dwieście siedemdziesiąt. Oczywiście klawiatura tak się prezentuje. Tutaj mamy dongle, czyli na U S B ta klawiatura jest. Myszka jest oczywiście na baterię zasilana. Bateria wytrzymuje rok prawdopodobnie. Kupiłem tą klawiaturę na promocji, czyli siedemdziesiąt dziewięć złotych ze stówy. Także moi drodzy, kosztowała sto siedemdziesiąt dziewięć, a ja ją wyhaczyłem za siedem, za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także moi drodzy, zobaczymy, co kryje wnętrze. Ale moi drodzy, zanim przejdziemy, tutaj mamy tutaj opisy, co tu klawiatura posiada. Oczywiście y, klawiatura numeryczna, alfanumeryczna, y, przyciski multimedialne, oczywiście na baterię. Wytrzymuje ona ca-, niecałe, y, osiemnaście, ca-, niecały rok. Tak się to prezentuje, możecie sobie zobaczyć. Po ukraińsku też jest opisane. No niestety ukraiński to wsz-, wszędzie teraz jest, kurde bele. Dongle na U S B, tak się ta na obrazku prezentuje. Myślę, moi drodzy, że ta klawiatura podziała jeszcze wię-, jeszcze, e, dłużej, także zapraszam was do podłączenia tej klawiatury, a pierw do rozpakowania.
Moi drodzy, tak się klawiatura prezentuje w całej okazałości. Oczywiście jest ona jeszcze w folii. I tutaj mamy jeszcze myszkę Logitecha. Ja ją rozpakuję i zobaczycie ją yy, bez folii w całej okazałości, moi drodzy. Więc tak, moi drodzy, tutaj widzicie, mamy klawisze multimedialne. Tutaj mamy zwykłą klawiaturę alfa, y, alfabetyczną i numeryczną. Jaki tu mamy klik, to zaraz zobaczycie. Oczywiście muszę kliknąć, żeby zobaczyć. Ona jest na razie niepodłączona, bo na razie nie mam, e, gdzieś mi się zapodział dongle U S B, nie wiem gdzie jest, ale się znajdzie, to podłączę w razie czego. Ale powiem, standardowa klikająca klawiatura. Dobrze klika, dobrze śmiga. Responsywny yy, klik. Dobrze śmiga, jest ok. Jak oceniam wygląd tej klawiatury? Oceniam na e, dziesięć, e, dziesięć na dziesięć. Wszystko ładnie estetycznie zrobione, elegancko. Stonowanie jest ele- Dobra, wracając, moi drodzy, do tego, mówiłem, że jest stonowanie elegancko i, re-, i responsywnie. Nie ma co się do czego doczepić, nowa klawiatura jest w sam raz ok. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do głównego dania, czyli do głośników. Tak się te głośniki prezentują. Moi drodzy, oto głośniki Esperanza Wooden U S B Stereo Speakers dwa zero Folk. Tak się prezentują. Zobaczmy, co one mają. One posiadają złącze U S B. No szybciej. Złącze U S B i co tu mają? Volume control, czyli panel kontrolny. Tak się one prezentują, to znaczy opakowanie. I zobaczmy z tej strony, tak się to prezentuje. Jest gites majonez. O, proszę bardzo. Także, moi drodzy, zapraszam do rozpakowania. No siemaneczko, po krótkiej przerwie technicznej właśnie podłączyłem głośniki po złączu U S B i po przejściówce mini jack, to znaczy no przez jacka podłączyłem, bo ten przewód jest za krótki od głośników i puściłem oto tą piosenkę, a dokładnie Different Haven Nekozilla N S C Relays. Oczywiście ta piosen-, y, muzyka jest darmowa, y, czyli Można kopiować, używać ją do swoich filmów. Ja akurat użyłem, żeby wam pokazać. Oczywiście już za chwilę usłyszycie, jak te głośniki grają. Design y, tych głośników przypominają, przypomina mi design starych kolumn, takich zajebistych, dużych kolumn, kolumn od podłogi. Takie zajebiste retro kolumny z, od wieży. Oczywiście fajnie się to prezentuje, moi drodzy. Czy warto te głośniki brać? Oczywiście warto, tylko trzeba mieć okazję. A ja miałem okazję takie głośniki zdobyć drogą kupna za pół ceny, że tak powiem. I moi drodzy, czy jest zajebiście? Oczywiście jest zajebiście. To co, moi drodzy, zapraszam was do wysłuchania oto tej piosenki krótko puszczonej na tych głośnikach. Oczywiście. A propos tego monitora, to powiem szczerze, że on się sprawuje, dobrze śmiga, jest ok. Oprócz tego, że ma tutaj jedną skazę na ekranie, ale to nic nie szkodzi, żeby móc go używać. Także moi drodzy, polecam y, ten monitor marki Dell dwudziestodwucalowy. Polecam głośniki. No i co, moi drodzy? I polecam iż y, klawiaturę, którą zakupiłem, ale czasami trzeba uważać, w jakim stanie ta klawiatura jest, ale powiem szczerze, że klawiatura, którą zakupiłem, jest w dobrym stanie, a za jakiś czas zobaczycie moje stanowisko komputerowe. No może w tym odcinku zobaczymy, Zoba- zobaczymy, zobaczycie. Także zapraszam was, to, to jeszcze nie wszystko, moi drodzy. A teraz lecimy z nutką dla was, moi drodzy, dla wszystkich moich widzów z dedykacją oto ta nutka. D, y, jak to się nazywa? Different Haven Nekozilla N S C Relays. Także zapraszam was do dalszego oglądania tego filmiku, moi drodzy. Oczywiście te głośniki zakupiłem w pewnym sklepie. Yy, polecam ten sklep, są dobre komputery. Yy, oczywiście są dobrzy doradcy, którzy doradzają. Już nie będę mówił z imienia i nazwiska, bo to nie wypada, ale będą wiedzieć, o kogo chodzi. Pozdrawiam pana Artura i pana Krzyśka. Serdecznie pozdrawiam oto tych dwóch dżentelmenów, którzy potrafią doradzić w sprawach komputerów i nie tylko w sprawach komputerów, także akcesoriów i tym podobne. Także zapraszam do tego sklepu. Link do tego sklepu będzie podany w opisie filmu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. A teraz, moi drodzy, lecimy z, jakby to powiedzieć, e, reupload filmu stanowisko komputerowe, czyli te, e, te głośniki będą podłączone i monitor Samsung, który oczywiście miałem już jakiś czas temu, ale zastąpiłem monitor Samsung oto tym monitorem marki Dell. Także co, moi drodzy, to lecimy! Nie śpimy, moi drodzy, na razie ho!
Moi drodzy, oczywiście ten dongle się znalazł, był w kartonie i myślałem, że go gdzieś zapodziałem, albo go nie dostałem. A tu jednak, proszę bardzo, zobaczcie sobie. I zaraz podłączymy klawiaturę i myszkę. Oczywiście mam tutaj monitor Samsung, już starodawny monitor siedemnaście cali. I głośniki, które zakupiłem Esperanzy, czyli zobaczymy, jak to będzie śmigać z klawiaturą i myszką dzięki temu donglowi. A teraz, moi drodzy, sprawdźmy, czy klawiatura dobrze śmiga. Jak widzicie, wszystko jest stabilnie, moi drodzy, wszystko działa. Wszystkie klawisze, o. Bo sprawdzam, czy działa, o, działa, jest stabilnie. Także, moi drodzy, oto tak, moi drodzy, działa y, klawiatura U S B, y, no U S B na donglu, bezprzewodowa, bez kabla. Widzicie kabel? Nie widzicie, także jest ok. Także, moi drodzy, co ja mogę powiedzieć? Oczywiście te dwa zakupy się udały, głośniki i klawiatura. Wszystko jest jak w najlepszym porządeczku, moi drodzy. Oto stanowisko komputerowe, czyli yy, laptop Dell podłączony po kablu H, po przewodzie H D M I do monitora ze złączem V G A, głośniki na U S B podłączone przez U S B do, przez jacka, klawiatura na U S B na dongle, oczywiście zasilana bateriami, tu też baterie są. Tak, baterie są jak od pilota telewizyjnego, także mam nadzieję, że podziała trochę. I co ja mogę powiedzieć? Tutaj mam, moi drodzy, właśnie tego e, monitor Dell i oczywiście tu mam e, komputer stacjonarny Dell Optiplex trzysta dziewięćdziesiąt. Tak się to prezentuje. No i stare mam tutaj głośniki. A teraz załączymy coś bardzo. Zobaczymy, czy tutaj zadziałają głośniki. Pomyślę, że tak. Oczywiście bierzemy Nekozillę standardowo i zobaczymy, czy tu będzie kompatybilnie. I sorry za oświetlenie, no ale nie mam lampy yy, LEDowej, tylko mam zwykłą lampę. I zobaczymy, czy zadziała. Tylko coś problem z internetem po Wi-Fi mam. Niestety. A tu co mi tu nie gra? Aha. Bo jak zwykle, moi drodzy, tu po prostu w laptopiszczu trzeba po prostu zmienić. O nie, tu nie tu. Dobra, jest, ok.
Wiesz co? Poczekajcie chwilę. No i moi drodzy, witam was po krótkiej przerwie. Właśnie wróciłem, puściłem Nekozillę na tych oto głośnikach i powiem szczerze, że działają. A jak działają, to możecie sobie usłyszeć. Ja teraz wam podgłośnię i się nie będę odzywał, moi drodzy, żeby po prostu, żeby po prostu nie było, że ja się odzywam i zagłuszam oto tą przepiękną muzę, bo akurat tą muzę uwielbiam. Także moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli wam się to stanowisko spodobało, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Oto mój laptopik biurowy, który używam do montażu filmów w podróży, a tu komputer stacjonarny, który używam w domu. Tak się to prezentuje. Monitor Samsung siedemnaście cali, głośniki Esperanza, klawiatura Logitech na U S B, la-, laptop Dell, monitor Dell i oczywiście komputer Dell. Wszystko pod Della. No jakby nie inaczej, moi drodzy, no. Ja jestem związany z firmą Dell, bo w szkole miałem y, komputery Della, w domu też mam, miałem komputery Della, także nie ma co narzekać. I pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia. Na razie, pozdrawiam.